Cześć, witajcie, z tej strony Adrian z kanału Mów mi Adek. Jesteśmy oczywiście w firmie handlowej Agropol Zakrzewo, a obok mnie znajduje się ciągnik McCormick X4.080, który w dzisiejszym materiale dla Państwa omówię. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. No więc tak, szanowni Państwo, ruszamy z omówieniem nowiutkiego McCormicka X4.080. Ogólnie powiem Państwu najważniejsze informacje na temat tego ciągnika. Ciągnik największy z nowej serii X4 od marki McCormick o mocy 75 koni mechanicznych, silnikiem Kohlera o pojemności 2,5 litra, czterocylindrowym, 16-zaworowym, no i bardzo oszczędnym silnikiem. Mamy bardzo małą pojemność. Silnik sprawdzonej marki amerykańskiej, która jest produkowana tak samo jak McCormick we Włoszech. Przypomnę, McCormick jest również amerykańską marką, która jest produkowana przez koncern Argo Tractors we Włoszech. Seria ta składa się jeszcze z ciągników X4 060 i 070 o mocy 61 i 67 koni mechanicznych. Tu jeszcze warto wspomnieć o momencie obrotowym silnika, jaki jest w tym traktorze. Mamy 310 Nm. Ciągnik, tak jak właśnie tutaj stoję obok, możemy wtedy zwrócić uwagę na rozstaw osi tego ciągnika, 2 metry 11 cm, tak podaje producent. Także to jest taki ciągniczek, który idealnie zastąpiłby w Państwa gospodarstwie, jeżeli posiadacie starego Ursusa C360, to jest idealny wybór właśnie, aby taką 60 takim ciągnikiem zastąpić. Wiadomo, to jest nieco mocniejszy ciągnik. Tutaj mamy też zamontowane szersze opony, tak? Już tu maksymalnie szerokie nasi handlowcy dobrali do tego modelu podczas zamówienia. Mamy z przodu 320 70 na 24 cale z przodu i 480 70 na 30 cali z tyłu marki BKT, tak jak widzicie.
Elegancko się prezentują. Mamy duży promień skrętu, także 55 stopni, tak jak dobrze pamiętam. Ciągnik wyposażony w błotniki. Ogólnie można zamówić wersję bez błotników, no w tym już tutaj mamy. Ciągnik ogólnie wyprodukowany jest na oryginalnych częściach koncernu Argo Tractors. Officine Landini Fabrica mamy na przedniej oraz tylnej osi. Także jest to ciągnik na pewno prosto z Włoch. Oryginalne odlewy. Wyposażony w 6 obciążników po 24 kg. Także już fabrycznie mamy przednie obciążniki Argo Tractors na tym ciągniczku. Oczywiście, jeżeli Państwo potrzebują, jesteśmy w stanie tutaj do tego ciągnika zamontować przedni tuz. Zbiornik paliwa, tak jak już jestem tutaj obok, po lewej stronie, 85 litrów paliwa pomieści, sam diesel, nie mamy tutaj układu selektywnej redukcji spalin. Przypomnę, silnik w normie emisji spalin Stage 5. No i jak widzicie, przeszedłem już do tyłu ciągnika, znajdujemy się przy tylnym podnośniku. Tylny podnośnik jest w stanie udźwignąć 3000 kg, jest to kategoria druga. Mamy tutaj już pełne wyposażenie, końcówki hakowe, mamy zaczep dolny, belkę wzdłużną, zaczep górny, produkcji CBM oczywiście, trzy sekcje hydrauliki, w standardzie mamy dwie. Tutaj mamy po prostu, bo to nie jest wielka dopłata, ciągnik wyposażony w trzecią sekcję. I tutaj też pragnę zwrócić uwagę, jak już jesteśmy z tyłu ciągnika, ciągnik nie jest wyposażony w układ pneumatyki przyczep, ani jedno, ani dwuobwodowy, także jeżeli jest Państwu taki układ potrzebny, to po prostu trzeba będzie go sobie domówić dodatkowo. Jesteśmy to w stanie zapewnić, że ten ciągnik zostałby w to wyposażony. No jeżeli ktoś tego nie potrzebuje, to po prostu ten ciągnik tego nie ma. No i jeszcze jak jesteśmy też z tyłu tego ciągnika, no to mamy tutaj dźwignię zmiany prędkości. Tutaj w tym ciągniku mamy 540 i 540 Eco. Zależne i niezależne od jazdy, ale no to już powiem dokładnie, jak będę w kabinie. Tutaj nasz pan Józef sobie wyszedł poobserwować <laughs> Co ja tutaj opowiadam dla Państwa. Ciągnik, tak jak widzicie jeszcze, póki jestem z zewnątrz, wyposażony w kabinę czterosłupkową, bardzo obszerną, homologowaną na dwie osoby. Wejdźmy może do środka ciągnika. Elegancko się tutaj drzwi nam otworzyły. No i jesteśmy w kabinie. Znaczy jeszcze nie jesteśmy, bo w sumie nie usiadłem. Mamy siedzonko pasażera. To siedzonko jest wykorzystywane od serii najmniejszych właśnie od X4 po X6.4. Mam identyczne u siebie właśnie w McCormicku, także jest to, można powiedzieć, sprawdzone siedzonko wykorzystywane we wszystkich mniejszych McCormickach do 140 koni mechanicznych. No i tak, szanowni Państwo, kabina jest świetnie wykończona, bardzo ergonomiczna. Co mi się podoba w tej kabinie, to kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach. Praktycznie identyczna kolumna kierownicy jak u mnie w McCormicku, tylko pewne są różnice. Mamy rewers mechaniczny, bo właśnie będę przechodził do skrzyni biegów w tym traktorze. Mamy 24 na 24 w pełni mechaniczną, rewers mechaniczny przy użyciu sprzęgła. No i tak, cztery biegi główne, zmieniane tą dłuższą dźwignią przy użyciu sprzęgła. No i trzy zakresy tutaj mamy. HML, tak? I to daje nam w 12 na 12. No i mamy jeszcze reduktor, szybciej, wolniej. Tutaj się ten reduktor znajduje. No i mamy skrzynię 24 na 24 biegi i to jest skrzynia 40, proszę Państwa. Także tutaj nie trzeba żadnej dopłaty, żadnych tam opcji, tylko mamy skrzynię 40 km na godzinę w standardzie w tym traktorze. Tak jak wspominałem, trzy sekcje hydrauliki oznaczone kolorystycznie, mechaniczne nalinki. Tutaj mamy elektrohydrauliczne załączanie wałka odbioru mocy, pamięć obrotów silnika. To jest moim zdaniem bardzo przydatna funkcja i cieszę się, że to we wszystkich McCormickach jest wykorzystywane. Załączanie elektrohydrauliczne przedniego napędu. No tutaj mamy rozłączanie siedzenia, żeby można było obsługiwać wałek odbioru mocy z błotników ciągnika. A właśnie, nie wspomniałem na zewnątrz, że mamy guziki do obsługi wałka odbioru mocy. Także to na pewno jest bardzo wygodne przy agregowaniu maszyn. Podnośnik w tym traktorze, nie wiem jak tutaj tą kamerką się pogimnastykować. Mamy mechaniczne, regulację pozycyjną i siłową. No to mamy tutaj mechaniczną, także prosty ciągniczek. Tutaj mamy trzypinowe wyjście elektryczne. Ciągnik ogólnie można jeszcze wyposażyć w system ELS opcjonalnie, jeżeli mamy takie życzenie. Znajduje się tutaj taki pstryczek, tak to nazwę, który sprawia, że wygoda i obsługa tylnego podnośnika na uwrociach jest lepsza, tak? Czyli możemy po prostu podnosić sprzęt jednym kliknięciem i tak samo opuszczać. Gaz ręczny z tej strony. Tutaj mamy miejsce na przechowanie jakiegoś napoju, ale również możemy tutaj mieć zamontowany joystick do obsługi ładowacza czołowego. No i tak, tutaj standardowo mamy gaz nożny, pedały hamulców, pedały sprzęgła, no takie podstawowe rzeczy. Tutaj, tak jak wspominałem wcześniej, mamy wałek odbioru mocy zależny od prędkości ciągnika i niezależny. Tak sobie właśnie rozszyfrowałem te piktogramy. Kabina bardzo obszerna, czterosłupkowa, widoczność jest rewelacyjna, moi drodzy Państwo. Ciągnik wyposażony w klimatyzację manualną. Proszę bardzo. Mamy już klimę w tym traktorze. Także biedy nie ma, tak się wyrażę. No i co? Zegary tak jak we wszystkich McCormickach. Regulacja kierownicy w dwóch płaszczyznach, tak jak wspominałem. Fajnie to się odbywa. Wykonane jest to solidnie. Kierownica, o, to właśnie się wykręca i wyciąga. Zmiana kierunkowskazów, no to i świateł po prawej stronie kierownicy. Stacyjka. Ciągnik, o którym no chyba już więcej nie jestem w stanie powiedzieć, bo wszystko co najważniejsze powiedziałem. I tak powiem szczerze, że 10 minut filmik to już za dużo o tym traktorze. Standardowo zachęcam do zapoznania się z ofertą firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Ciągnik jest dostępny póki co od ręki. Przyjedzie jeszcze 5 albo 6 w najbliższym czasie takich traktorów. Jest to na pewno bardzo dobra propozycja w przedziale 75-80 koni. Także ciągnik idealny na prof, na młodego rolnika.
Wykręćcie numery do pana Józefa, do pana Krzysztofa i zapytajcie się o ofertę na ten, jak i również inne ciągniki ze stajni marki McCormick oraz Zetor, znajdujące się na placu firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Dobrze, ja się z Państwem żegnam. Myślę, że ciągnik Wam się spodobał. No i numery do handlowców standardowo znajdziecie w opisie tego filmu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.